Cześć, z tej strony Mateusz Wyciślik i witam Cię w 63. odcinku podcastu Growth Hacking Po Polsku, w którym opowiadam, jak w sposób skuteczny i skalowalny rozwijać swoją sprzedaż i marketing w sieci. Jak słyszysz, mała zmiana w czołówce. Zgłaszaliście mi od czasu do czasu, że poprzednia była trochę męcząca, więc słuchając feedbacku w końcu zmiana, jeżeli chodzi o dźwięki podcastu Growth Hacking Po Polsku, natomiast cała reszta zostaje bez zmian. No i dzisiaj lecimy z kolejną porcją wiedzy, mianowicie porozmawiamy o tym, jak pozyskiwać klientów bez budżetu, a konkretniej przygotowałem 13 takich metod, czy bardziej miejsc, gdzie te pozyskiwanie klientów bez budżetów jest możliwe. Trochę mówiłem już o podobnych tematach w 48. odcinku tego podcastu, natomiast dzisiaj i trochę więcej, i też od trochę innej strony. Na start oczywiście zaznaczę, że w marketingu, przynajmniej z mojej perspektywy, zazwyczaj jest tak, że jeżeli coś jest darmowe, to nie kosztuje nas być może pieniędzy, ale kosztuje nas często sporo czasu i też często na efekty z tych kanałów darmowych, bezpłatnych musimy czekać znacznie dłużej niż z tych płatnych. Oczywiście nie jest to reguła, są wyjątki od tego i dzisiaj też o takich kanałach będzie. Natomiast zazwyczaj tak jest, musimy mieć to na uwadze. No i mocno polecam, żeby rozsądnie podchodzić do tematu i też wyceniać swój czas, bo bardzo ciężko będzie nam skalować biznes, jeżeli postawimy wyłącznie na kanały bezpłatne, choć oczywiście warto je też wykorzystywać. No i przede wszystkim myślę na początku biznesu, gdy tych budżetów nie ma i mamy więcej czasu, bo mamy mniej klientów do obsługi, to tym bardziej warto z nich korzystać. Nie przedłużając zatem, bo lista jest dosyć długa, lecimy z numerem 1, a ten numer 1 to Search Engine Optimization, czyli tak zwane SEO, czyli innymi słowy pozycjonowanie naszej firmy w wyszukiwarce. I oczywiście w Polsce będziemy mieli tutaj na myśli przede wszystkim Google, no i wyszukiwarkę YouTube'a, bo to jest, jak wiesz, pewnie już druga największa wyszukiwarka na świecie, ale na innych rynkach, jeżeli działasz na przykład na rynku czeskim, no to tam warto skupiać się też na innych wyszukiwarkach. Tutaj trzeba się dostosować do lokalnego rynku. No i z mojej perspektywy SEO wymaga tak naprawdę trzech rzeczy. Po pierwsze researchu, czego szukają twoi odbiorcy i w jakich ilościach szukają twoi odbiorcy danej frazy na przykład. Po drugie dobrej treści, która rozwiązuje problem twoich odbiorców, odpowiada na ich zapytania. No i po trzecie właśnie takiej optymalizacji tych treści, żeby wyszukiwarki miały trochę ułatwione zadanie, czy bardziej twoja strona miała ułatwione zadanie, żeby przebić się w algorytmach wyszukiwarek jak najwyżej. Nie będziemy o tym dzisiaj mówić, bo to jest bardzo rozbudowany temat. Niemniej SEO to bardzo duży potencjał właśnie pozyskiwania klientów z wyszukiwarki zupełnie bez budżetów. Pamiętaj jednak, że jest to też metoda, która wymaga po prostu czasu. Nie pozyskasz klienta jutro czy za tydzień, gdy dopiero dzisiaj startujesz ze swoimi treściami i z optymalizacją pod wyszukiwarki.
Druga kategoria pozyskiwania klientów bez budżetu, która moim zdaniem działa świetnie, to jest content marketing. Jest to oczywiście też mocno związane z SEO częściowo, ale mówimy tutaj zarówno o blogach firmowych, kanałach na YouTubie, podcastach. To są wszystko treści, które mogą pracować na Twój biznes i zazwyczaj tak będzie. Ponownie jest to strategia, która niekoniecznie da Ci bardzo szybkie efekty, bo najpierw te treści trzeba stworzyć, później one muszą jeszcze dotrzeć do odpowiednich klientów, natomiast ta strategia też będzie pracowała na Ciebie długoterminowo. Jeżeli tworzysz treści regularnie, no to będzie tutaj, jak ja często powtarzam, efekt kuli śnieżnej i tych klientów powinno być coraz więcej. Ja lubię też content marketing dlatego, między innymi ten podcast, którego słuchasz, jest przecież przykładem content marketingu. Lubię content marketing dlatego, że pomaga on w przeprowadzeniu Twojego klienta przez ścieżkę sprzedaży, niezależnie tak naprawdę od źródła, z którego ten Twój potencjalny klient pochodzi w Twoich procesach. Także jeżeli ktoś na Ciebie trafił, nie wiem, z polecenia, czy kliknął w jakąkolwiek reklamę i jest na etapie podejmowania decyzji, to właśnie często treści zadecydują o tym, czy ten odbiorca zdecyduje się na współpracę z Twoją firmą, czy też nie. Lecimy do trzeciego elementu, a trzeci element to grupy na Facebooku. Uważam, że dzisiaj, gdy nagrywam ten odcinek podcastu, czyli na początku roku 2022, grupy na Facebooku wciąż mają bardzo duży potencjał organiczny i tu mówię zarówno o grupach, które tworzymy sami na potrzeby naszego biznesu, ale też grupach tematycznych, które już istnieją, żebyś mógł pozyskiwać klientów po prostu przez udzielanie się w innych grupach na Facebooku. Grupy możemy wykorzystywać na różne sposoby. Taka podstawa to po prostu dzielenie się wartościową wiedzą, pomaganie użytkownikom w takich grupach, niezależnie czy należą do nas, czy nie. Natomiast w odcinku numer 50, gdzie omawiałem też strategię pozyskiwania adresów e-mailowych do naszej bazy, mówiłem, jak wykorzystać w dość ciekawy sposób własne grupy na Facebooku, także odsyłam Cię do odcinka 50, jeżeli nie miałeś czy nie miałeś okazji go odsłuchać. A my lecimy do punktu czwartego bardzo gładko, bo to właśnie lista e-mail i budowanie listy e-mail to jest kolejny sposób na bezpłatne pozyskiwanie klientów. Oczywiście ktoś mi zaraz zarzuci, że potrzebujemy przecież narzędzi do obsługi listy e-mail i to oczywiście jest prawda. Niemniej jednak, gdy dopiero zaczynamy, gdy dopiero budujemy listę e-mail, no to jest sporo narzędzi, które mogą nam pomóc budować tą listę w zupełnie bezpłatny sposób, a jeżeli jesteśmy już na etapie, że musimy płacić za narzędzia, no to jest duża szansa, że na tej liście e-mailowej zarabiamy na tyle dużo, że nie jest to problemem. Zresztą, no umówmy się, jeżeli koszty narzędzia do e-mail marketingu, które zazwyczaj oscylują w granicach 10-20 dolarów dla małych list, przerastają nasz biznes, no to coś tutaj jest nie tak i musimy zastanowić się, co zanim w ogóle zaczniemy dalsze pozyskiwanie klientów.
Żeby taka lista e-mail mogła na nas pracować, mogła działać, no to też musimy oczywiście kogoś zachęcić, żeby on do tej listy w ogóle dołączył. No i tutaj polecam odcinek 11, gdzie mówiłem o skutecznych lead magnetach. Tam znajdziesz gotowe pomysły na to, jak stworzyć taką marchewkę, jak ja to często mówię, żeby zainteresować Twoich odbiorców, żeby skłonić ich do tego, żeby zostawili swój adres e-mailowy. Piąty sposób, bardzo fajny na pozyskiwanie klientów bez budżetów albo z bardzo mikroskopijnymi budżetami, to są branżowe marketplace'y. Mam wielu klientów, mam też wielu znajomych biznesowych, dla których na przykład najtańszym sposobem pozyskiwania klienta jest Allegro albo jest OLX. Oczywiście często te marketplace'y będą miały swoje prowizje, niemniej jednak te prowizje płacimy dopiero, gdy one przyprowadzą nam klienta i biorą sobie niewielką część z danej sprzedaży. Natomiast plusem takich marketplace'ów jest to, że po prostu tam nasi klienci już często są i nasi klienci szukają konkretnych produktów, konkretnych usług. Oczywiście wspomniane Allegro czy OLX to są takie marketplace'y, które są molochami, skupiają firmy z różnych branż. Natomiast jest duża szansa, że okaże się, iż w Twojej niszy konkretnej jest jakiś marketplace, gdzie już są Twoi klienci, marketplace, który robi bardzo dobrą robotę promocyjną i Ty możesz jako biznes z tego skorzystać, po prostu dodając swoją firmę, dodając swoją ofertę do takiego marketplace'u. Takim dużym przykładem marketplace'u z Polski może być znany lekarz, który oczywiście jest dla branży medycznej, dla lekarzy. Tam są po prostu pacjenci, pacjenci szukają konkretnych specjalistów i ty, będąc takim specjalistą medycznym, możesz wejść do takiego marketplace'u, dodać tam swoją ofertę i pozyskiwać tych pacjentów. Innym przykładem może być Booksy. Booksy to jest taki system do rezerwacji z kolei wizyt w salonach fryzjerskich, salonach kosmetycznych. No i Booksy ogólnie się też rozszerza na inne rzeczy. Natomiast jeżeli znowu prowadzisz tego typu biznes, możesz znaleźć sobie takie Booksy, dodać tam swój gabinet, swój salon i pozyskiwać w ten sposób nowych klientów. I takich przykładów oczywiście można mnożyć bardzo, bardzo dużo. Są też marketplace'y zupełnie niszowe, takie marketplace'y branżowe, B2B, ale są też marketplace'y na przykład takie, z których na pewno korzystasz na co dzień, takie jak Google Play czy App Store dla oczywiście aplikacji mobilnych, czy to na Androidzie, czy na urządzeniach Apple. I zauważ, że dla aplikacji mobilnych często marketplace jest głównym źródłem pozyskiwania klientów i warto też właśnie stosować taką optymalizację często typowo pod marketplace, typowo pod Amazona, typowo pod Allegro, bo jeżeli my będziemy w stanie wypozycjonować się w ramach jakiegoś marketplace'u, to bardzo często pozyskamy dużo nowych odbiorców właśnie z tego źródła. To, co ja Ci polecam, jeżeli myślisz o marketplace'ach, to żeby zastanowić się, jak w sposób zgodny oczywiście z regulaminem danego marketplace wykorzystać ten ruch z marketplace'ów do tego, żeby ci klienci zostawali u nas już poza marketplace'em, albo żeby polecali nam też nowych odbiorców również poza danym marketplace'em, bo po prostu często będziemy właśnie musieli słono płacić już za prowizję od każdej takiej sprzedaży. Punkt szósty to guest posting i taki guest content bym powiedział, bo oczywiście posting to mamy na myśli często tworzenie gościnnych treści, gościnnych blogów, natomiast guest content tutaj też tak nazwałem. Chodzi mi również o to, żeby pojawiać się z sobą, ze swoją firmą w innych formatach, czyli jesteśmy na przykład gościem w podcaście, jesteśmy gościem w jakimś wydarzeniu live, w webinarze. To jest świetna metoda, żeby szybko dotrzeć do naszych idealnych odbiorców. Oczywiście, jeżeli miejsce, gdzie my tworzymy ten gościnny content, te treści, gromadzi naszych idealnych klientów, ale jeżeli tak jest, to tworząc te gościnne treści możemy szybko do idealnych odbiorców po prostu dotrzeć. No i mocno polecam Ci właśnie, żeby to zrobić. Znowu strategia dosyć czasochłonna, ale dająca bardzo, bardzo dobre efekty. W tym miejscu oczywiście polecam też odcinek numer 20. Sporo, jak widzisz, dzisiaj takich poleceń poprzednich odcinków, ale w odcinku 20 mówiłem konkretnie właśnie o guest postingu. Cały ten odcinek jest poświęcony treściom gościnnym. Siódmy punkt, który często jest zaniedbywany, a który ma ogromną moc i może naprawdę zmienić nasz biznes, to jest zaplanowanie poleceń od obecnych klientów. O co mi tutaj chodzi? Żebyśmy zaplanowali sobie proces pozyskiwania poleceń od naszych klientów, których już mamy, czyli chcemy, żeby ci klienci, których mamy w biznesie, stali się trochę naszym takim działem sprzedaży, działem marketingu i polecali nas swoim znajomym, polecali nas w swoich takich socialowych sieciach wpływu, że tak powiem. Jeżeli mamy dobre produkty, mamy dobre usługi, no to teraz powiesz, ok, my i tak mamy pełno poleceń, jest super. Rzeczywiście tak powinno być i tak często jest, natomiast jeżeli my sobie to zaplanujemy, no to te efekty możemy tutaj śmiało zwielokrotnić i właśnie do tego chciałem Cię zachęcić, żeby przygotować sobie ścieżkę, żeby zaplanować, jak te polecenia od klientów zdobywać i jak to wszystko powinno wyglądać. Myślę, że o takim referral marketingu nagram jeszcze osobny odcinek tego podcastu, także porozmawiamy sobie o tym szerzej. Niemniej jednak, jeżeli planujesz wzrosty takie organiczne, bez budżetów, no to ten siódmy punkt powinien być zdecydowanie wysoko na Twojej liście. Punkt ósmy, myślę, że mocno związany z SEO, ale zrobiłem go osobno, bo często nie myślimy o tym elemencie, a szczególnie dla biznesów lokalnych jest to bardzo, bardzo istotny punkt. Mianowicie zoptymalizuj swoje lokalne wyniki wyszukiwania, swoją wizytówkę w Google. Bardzo proste rzeczy.
SEO czasami potrafi być skomplikowane i czasochłonne, natomiast optymalizacja wizytówki w Google może dawać świetne rezultaty, mimo że jest bardzo prosta i mimo że wcale nie jest taka czasochłonna, musimy tak naprawdę uzupełnić swoje dane bardzo dokładnie, użyć tam odpowiednich opisów, które pozwolą znaleźć odpowiednim odbiorcom naszą firmę. Musimy zweryfikować sobie naszą firmę przez otrzymanie listu na konkretny adres od Google. Tego typu rzeczy to jest dosyć proste, natomiast naprawdę możemy w wielu takich lokalnych biznesach tutaj wygrać sporo ruchu z Google, nawet jeżeli nie tworzymy regularnie treści, nawet jeżeli nie wiemy, jak te treści optymalizować pod SEO. Jest więc to prosta rzecz, która może dawać sporo korzyści. Pamiętaj tutaj też o tym, żeby taką wizytówkę, te wyniki lokalne też promować wśród swoich klientów. Możesz to połączyć śmiało z tym punktem siódmym, jak już planujesz proces pozyskiwania poleceń, to też zadbaj o to, żeby zadowoleni klienci na pewno zostawili Ci opinię na Twojej wizytówce, bo to bardzo pomaga się z nią wybić. Punkt dziewiąty, tu znowu dla firm B2B, szczególnie i takich firm, które mają wysokie lifetime value. O lifetime value też mieliśmy osobny odcinek, konkretnie odcinek 23, do którego również Cię zapraszam. I chodzi tutaj o tak zwany social selling, więc mówiąc krótko, bo to też nie odcinek o social sellingu, zlokalizuj odbiorcę, któremu możesz pomóc rozwiązać problem swojego idealnego klienta, dowiedz się, jak możesz rozwiązać ten problem, nawiąż pewną relację z taką osobą, na przykład na LinkedInie, no i poprowadź sprzedaż w sposób taki mocno jeden do jednego, taki indywidualny. Nie będzie to więc pewnie najbardziej skalowalny kanał w Twoim życiu, ale właśnie jeżeli masz dobre lifetime value, jeżeli działasz w B2B, jeżeli docierasz na przykład do osób na wysokich stanowiskach, czy do bardzo wąskich grup odbiorców, to social selling może robić naprawdę niesamowitą pracę. Dziesiąty punkt to postaw na format live i webinar. Oczywiście całość mogłem umieścić w punkcie drugim o content marketingu, natomiast uznałem, że formaty live zasługują na osobny punkt, żeby je nieco wyróżnić, bo mają one bardzo wiele takich cech, które mogą sprawić, że po prostu szybko osiągniesz efekty z tych działań organicznych, nawet jeżeli nie masz budżetów albo są one minimalne, to live i webinar mogą tutaj mocno pomóc, dlatego że mamy tutaj bardzo dużo uwagi naszych odbiorców, czyli nasi odbiorcy poświęcą nam dużo czasu na konsumpcję tego, co my mamy do powiedzenia, no i przez to my jesteśmy w stanie trochę na takim turbo doładowaniu budować relacje z tymi odbiorcami, budować świadomość naszej marki w głowie odbiorcy, też pokazać pewne rozwiązania problemów, które my jako firma rozwiązujemy. Także jest tutaj dużo tej uwagi. Jeżeli dobrze tą uwagę wykorzystamy, no to mogą to być naprawdę zyskowne kanały. Oczywiście znowu musimy jakoś dostarczyć jeszcze potencjalnych klientów do tego typu treści, ale tutaj podpowiedź, jeżeli łączysz całość na przykład z listą e-mailową, którą budujesz, jeżeli łączysz całość z grupami na Facebooku, to bardzo łatwo jest połączyć tutaj te kropki i zdobyć odbiorców dla takich darmowych treści. 11. punkt łączy się w sumie mocno z 10, ale znowu uznałem, że zasługuje na osobne miejsce, bo trochę inne korzyści możemy tutaj osiągnąć. Mianowicie stwórz branżową konferencję online, zaproś prelegentów, zaproś społeczności, tym samym tych prelegentów, którzy na takiej konferencji wystąpią, no i osiągnij taki efekt synergii, czyli na przykład robisz konferencję online, która de facto może być webinarem, tyle że prowadzi go kilka osób na zmianę. Zapraszasz na przykład 5 prelegentów ze twojej branży, każdy z tych prelegentów ma jakąś swoją mniejszą lub większą społeczność, część tej społeczności trafi do ciebie, no i dzięki temu wszyscy ci prelegenci mogą się fajnie wypromować, mają sporą społeczność, do której mogą mówić. Ty jednocześnie jako organizator takiej konferencji też masz sporo oczu czy uszu skierowanych na twój brand. Także jest to bardzo fajna metoda, trochę skomplikowana być może logistycznie, nie jest to tak proste jak zorganizowanie takiego solo webinaru, ale jest to coś, co na pewno warto uwzględnić w swojej strategii, bo może mieć bardzo fajne korzyści. Sam tego doświadczyłem, gdy byliśmy na dosyć początkowej drodze z marką LeadHub. Zorganizowaliśmy dwie takie konferencje i to nam bardzo mocno pozwoliło zarówno wizerunkowo się wybić w tym świecie, w tej branży, w której tam działamy, ale też jeżeli chodzi o takie efekty poboczne, na przykład bardzo szybko zbudowaliśmy czterocyfrową listę e-mailową. 12. punkt to myślę jest coś ciekawego, co znowu bardzo rzadko się dzieje, mam wrażenie, a mianowicie chodzi o postawienie na takie strategiczne partnerstwa z komplementarnymi biznesami. Czyli szukamy sobie biznesów, które robią coś właśnie komplementarnego do naszej usługi czy naszego produktu i dogadujemy się po prostu z tym biznesem, żeby polecać sobie nawzajem klientów. Załóżmy, że jesteśmy firmą, która tworzy strony internetowe, no to możemy znaleźć sobie na przykład firmę, która zajmuje się pozycjonowaniem takich stron internetowych albo hostowaniem stron internetowych. No i jeżeli do nas trafia klient, który potrzebuje strony, no to jest duża szansa, że będzie za chwilę potrzebował również pozycjonowania takiej strony. Możemy go więc odesłać do kogoś, kto pozycjonowanie strony robi. No i z drugiej strony, jeżeli do firmy pozycjonującej zgłasza się ktoś, kto będzie miał potrzebę nowej strony, bo ta jest na przykład trudna do pozycjonowania, to taka firma może go odesłać do nas. Brzmi bardzo prosto i w praktyce często tak jest, tylko trzeba zadbać, żeby te partnerstwa były sensowne i żeby były przede wszystkim aktywne, bo z mojego doświadczenia jest tak, że nawet jeżeli coś takiego zrobimy, to często gdzieś tam z czasem nam się to rozchodzi i nie działa odpowiednio, natomiast jeżeli o to zadbamy, to może to przynosić naprawdę fajne korzyści. Tutaj oczywiście są różne też modele, jak będziemy współpracować, możemy na takiej zasadzie koleżeńskiej sobie te kontakty podsyłać po prostu jako do zaufanych dostawców danej usługi, bo chcemy lepiej rozwiązać problem danego klienta, bardziej kompleksowo chcemy go rozwiązać, ale może mieć to też jakiś wymiar finansowy, że na przykład umawiamy się na jakąś prowizję za to, że dostarczyliśmy takiej partnerskiej firmie danego klienta. I 13. punkt to w sumie takie też rozwinięcie trochę punktu numer 3 o grupach na Facebooku, natomiast chodzi mi tutaj o dołączenie do zamkniętych, płatnych społeczności. Te płatne społeczności to po prostu często są społeczności jako tako. Jest społeczność i za dostęp do społeczności musimy zapłacić. Czasami są one dodatkiem do czegoś, tak jak na przykład w przypadku Growthlettera Pro czy mojego kursu o YouTube Ads. Tam mamy dodatkowo społeczność, do której mogą dołączyć wyłącznie użytkownicy, którzy korzystają z tych produktów. No i myślę, że takie płatne społeczności są naprawdę fajnym miejscem, żeby się pokazać, żeby budować swój brand i w efekcie zdobywać też klientów. Nie chodzi mi tutaj oczywiście o spamowanie tych grup, natomiast zauważyłem, że te grupy zamknięte, takie płatne społeczności, przynajmniej w mojej branży, z mojego doświadczenia, są znacznie bardziej zaangażowane, są znacznie wyższej jakości, znacznie łatwiej też tam podjąć po prostu współpracę i znaleźć klienta, nie będąc nachalnym, tylko pomagając tej grupie dokładnie tak samo jak w punkcie trzecim mówiłem, czyli w grupach na Facebooku, czy to własnych, czy nie. Trudno mi właściwie powiedzieć, z czego to wynika konkretnie. Myślę, że na pewno jest tam taka trochę bliższa relacja między użytkownikami często, ponieważ nie są to grupy bardzo duże, często nie są to też grupy, co ważne, anonimowe, tylko użytkownicy się znają, jest więc pewnie więcej zaufania, jest więcej też tego zaangażowania, o którym wspomniałem, więc z moich doświadczeń warto w takich społecznościach być. Nie jest to oczywiście konkretnie bezpłatny kanał, ale tak jak mówię, te społeczności często są dodatkiem do innych produktów, które być może już mamy nawet zakupione, być może już jesteśmy częścią takich społeczności, więc wtedy warto się zastanowić, jak wykorzystać ten fakt lepiej. I to tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o 63. odcinek podcastu Growth Hacking po polsku. Dostałem kilka właśnie próśb o takie formaty, może trochę bardziej dla początkujących, ale też przede wszystkim dla osób, które chcą rozwijać swoją sprzedaż, nie mając jeszcze budżetów, czy też mając na tyle niskie lifetime value, na przykład aplikacje czy jakieś rzeczy utrzymujące się z reklam, że po prostu kanały organiczne są tutaj niezbędne do tego, żeby biznes rozwijać i często są jedyną opcją. Jak zawsze dzięki za wysłuchanie do końca tego odcinka. Zapraszam już za 2 tygodnie na odcinek 64.
Oczywiście wszelkie sugestie co do tematów kolejnych odcinków mile widziane. Piszcie śmiało w komentarzach w dowolnym kanale, czy to na LinkedInie, czy na Facebooku, czy na Instagramie i będę bardzo wdzięczny za opinie również w platformach podcastowych, za gwiazdki, czy to na iTunes, czy ostatnio na Spotify. Jeżeli słuchasz na Spotify, to tam też pojawia się opcja oceny danego podcastu. Tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że słyszymy się za 2 tygodnie i mam nadzieję, że widzimy się oczywiście również w Growthletterze, który co środę wysyłam na Wasze skrzynki. Dzięki, trzymajcie się, cześć.